Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak widać, kolejny rok minął, e, czyli papaj paputek został wyciągnięty. Co prawda już wcześniej został wyciągnięty, czy już wcześniej został po zimie obudzony, a nawet w zimie też e, pracował, bo odśnieżał. Miały być z tego filmy, ale wiecie jak to jest. E, śniegu za dużo nie było, ale troszkę było. Nie było sposobności nagrywać. E, także to jest drugi odcinek o, o tym papaju, o tym traktorku. Pierwszy odcinek już był, tam omawiałem z czego, co, jak, którędy. W tym momencie Wam wklejam link do tego odcinka, co sobie pozaglądajcie, posłuchajcie. E, powiem Wam tak. <laughs> Myślałem, że tylko ja y, może jestem taki staroświecki y, i, i lubię taki, taki złom. Natomiast po pierwszym odcinku y, bardzo duże było zainteresowanie, y, pytanie, y, co, jak, y, wracanie do wspomnień, bo u dziadka takie coś było y, i tak dalej. Także masa emocji przy tym. Powiem jeszcze raz. No, to jest konstrukcja zrób to sam. Z czego mieli, to robili. Co tam znalazł na złomie, z tego zrobił. <clears throat> Jeździ to już no kupę lat, bo to mówię o tym w pierwszym odcinku. Ile, od kiedy ja go mam i tak dalej, także tam, tam sobie zobaczycie. Ja dodatkowo zostawiłem sobie przyczepę od dzika dwadzieścia jeden, bo wcześniej miałem taki traktorek jednoosiowy, więc zostawiłem sobie tą przyczepę na wożenie takich, o widzicie, traw i różnych takich rzeczy. Bardzo dobry temat jest. A co prawda nie tylko, nie tylko wozi i ciągnie przyczepkę, tylko też i potrafi orać, tak? Ja mam tutaj zrobiony pług jednoskibowy. Wrzucę Wam teraz ten pług, a nawet może przejdźmy, to Wam pokażę. No właśnie, to jest ten pług jednoskibowy. Ja sobie to pospawałem, z pługa konnego przerobiłem. No, żeby tam nie było czepialstwa, to on tak całą zimę nie leżał. Natomiast czas zacząć coś robić, orać, bo, bo wiosna, trzeba sadzić, siać, warzywa drogie. No i Adamo chciał poorać, ale jak widać się nie udało. Przepraszam, że z zapłotu, ale nie chce mi się lecieć naokoło. Także tam się traktorek zakopał. No trzeba było wypiąć ten pług.
No i, i traktorek wyjechał, tak? Troszeczkę mu pomogłem i traktorek wyjechał. Także póki co na orkę czekamy. Jak będę orał, to, to na pewno coś nagram. Ok, wróćmy do traktorka. Jesteśmy przy traktorku. Nie mam tabliczek znamionowych na tym traktorku, na silniku. Nie będę tłumaczył dlaczego i tak dalej. Pewnie co niektórzy się domyślają, bo, bo też oglądają ludzie, którzy mają takie, takie sprzęty, także wiedzą dlaczego nie ma, ale silnik, śmiem podejrzewać, że to jest jakiś siedemdziesiąty rok, może siedemdziesiąty piąty, coś koło tego. Ja go nabyłem, w ogóle cały traktorek nabyłem w bardzo złym stanie ileś tam lat temu. Natychmiast został wymieniony olej, filtr paliwa, bo było pół szklanki wody z rdzą. Zbiornik był w środku zardzewiały, więc został oczyszczony domowym sposobem. No i zaczął pracować. Olej nie był jednokrotnie wymieniany, tylko był już trzykrotnie chyba wymieniany. Był zalany nowy olej. Olej dzisiaj kosztuje akurat do tego sprzętu parę groszy, więc został zalany, popracował ze dwie godziny, został spuszczony, kolejny, kolejny, żeby jak najszybciej wypłukać ten silnik tym olejem. Nie chciałem żadnych płukanek używać, także. Powiem Wam, czy dodam, że silnik się odwdzięcza. Śmiem podejrzewać, z tego co, co widziałem, ten silnik już jest po, po remoncie od nowości. No, on nie jeździ tak od nowości, tylko ktoś zrobił, e, zrobił mu remont. E, widać, że ktoś dbał o to e, do pewnego momentu. Są ludzie, którzy nie dbają. E, no i w czas został wychwycony e, i, i w czas kupiłem go, tak, bo prawdopodobnie już by skończył na, na złomie. A u mnie sobie pracuje i sobie będzie pracował. Dobra, na chwilę obecną to będzie wszystko. Jak dokosimy, jeszcze kawałek mamy do koszenia. Dokosimy, załadujemy to, to zabiorę Was na przejażdżkę do miejsca zrzutu ładunku. Zapraszam serdecznie. No jestem z powrotem dla Was. To była chwila, dla mnie to było dwie godziny koszenia. Także nakosiłem. No i tak jak mówiłem, jedziemy. Kluczyk od stacyjki.
Spróbuję go odpalić jedną ręką, bo w jednej trzymam kamerę, tak? <clears throat> Ja zawsze przed odpalaniem, tutaj jest grzebieniowy filtr oleju, to staram się około dziesięciu razy przykręcić, tak, żeby ten olej, który spłynął, został przez ten filtr grzebieniowy przepuszczony. Okej. Nie wiem, czy było dziesięć razy, ale dobra, podniesiemy zawory. Teraz rozkręcimy. Ja zawsze na zimnym silniku to tak ze dwadzieścia razy sobie pokręcę, żeby ten olej został pobrany, żeby od razu na, na zimnym silniku e, tak jakby go nie odpalać, tylko żeby ten olej pobrał. E, dodam, że tutaj nie ma problemu z paleniem tego silnika. Przy minus sześciu to nie trzeba tu nic kombinować, podchodzę, harati ma być, tak? Poniżej niższej temperatury nie próbowałem, bo, bo nie miałem takiej potrzeby. Druga sprawa, no załóżmy minus dziesięć, minus piętnaście czy minus dwadzieścia stopni na pewno mu nie służy, a jak mi nie jest potrzebny przy takich niskich temperaturach, no to nie ma sensu tak jakby go odpalać. Ok, spróbuję jedną ręką, zobaczymy, czy to się powiedzie. Tak jak widać, jedną ręką się powiodło. Także teraz zabieram Was na przejażdżkę. Będzie głośno, ale to tak ma być. Coś po drodze będę starał się mówić. O, no dobra. To jedziemy. Jedyneczka, harat i poszło. Może, może dwójeczka. Dwójeczka bez gazu. Jedziemy na miejsce rzutu. Ja powolutku jeżdżę, bo mi się nigdzie nie śpieszy. Mówicie, że może trójeczkę? No to harat, spróbujmy troszkę gazu. I poszła trójeczka. O. Dymi, bo ma dymić. Panie, jak nie dymi, to źle.
Okej, tutaj już powolutku będziemy, bo musimy, miejsce docelowe zrzutu jest tam. Natomiast tam muszę cofnąć, bo nie mogę wjechać, bo tam jest dość mokro i mógłbym nie wyjechać, tak? No zobaczymy, jak to pójdzie jedną ręką. No tutaj jest troszkę z górki, jakieś tam nachylenia, wy tego nie widzicie, ale ja to czuję. No dobra. Teraz będziemy, jak to się mówi, jechać do tyłu. Będziemy jechali do tyłu. Trochę poprzesuwamy. No i dobra. Jesteśmy. Tak to wygląda. No dobra, no to co, Adamo rozładuje, widzimy się już na zakończeniu filmu. Tak jak widać, zostało rozładowane, także jedziemy. Troszkę, spora-, troszkę postaramy się jeszcze cofnąć, o ile się da. No niestety się nie da, bo tutaj jest ograniczenie, widzicie, do podnośnika. Ale Adamo jeszcze raz cofnie. Jeszcze raz cofnie. O. I teraz powinno pójść, tak? No tutaj jest mocno, mocno pod górę. Jak widzicie, tutaj jest ogranicznik. Także możliwości skrętne są ograniczone, ale to nic. Jak troszkę wysechnie, to będziemy to orali i coś tutaj posiejemy, tak? No dobra, no to panie, dwójeczka, harat i jedziemy. A to od razu trójeczkę i się jedzie.
Może tutaj się zatrzymam. To jest to miejsce, gdzie Adamo ostatnio utknął przy oraniu. Tam, o tam widać. No dobra. Jedziemy do przodu. Do miejsca docelowego postoju tego sprzętu. Także za chwilę się po raz kolejny widzimy. Ok, dojechaliśmy, co prawda nie do miejsca docelowego postoju tego sprzętu, ale w spokojniejsze jakby miejsce. Dalej to ja już sobie tutaj muszę przyczepę y, zaparkować, traktor, traktorkiem do, wjechać do garażu, y, bo niby złom złom, ale jest garażowany, y, dlatego że nie lubię, jak coś stoi i na zewnątrz, deszcz po tym leje, rdzewieje. Także tak to wygląda. No to pokrótce wam pokazałem, co, co, co się dzieje z traktorkiem. Także jak się film podobał, daj łapkę, zostaw suba. Tak jak wspominałem wcześniej, jak będę orał, to postaram się jeszcze coś nagrać, żebyście zobaczyli, jak to, jak to wszystko działa. Tak, silniczek nieduży. Za nowości miał siedem, siedem koni, ale jak był nowy, teraz nie wiem ile ma, sześć, pięć i pół, pięć, trudno powiedzieć, ale sprawuje się nieźle. Ok, nie przedłużam, pozdrawiam serdecznie, cześć.